Siemanko ludziska, oto nowa seria ze serii Minecraft. Dziwnie to zabrzmiało, ale okej. To jest nowa seria z mini domków, okej. Przejdźmy do pokazywania. Okej, pójdźmy najpierw do środka. Tam miała być piwnica, ale jej na razie nie ma, bo po co ją robić? Tu mamy sypialnię, tu są zbroki. Pójdźmy spać. Okej, wyspaliśmy się już, to sobie pójdźmy tu na górę. Nasz domek się już trochę powiększył. Znaczy, co ja gadam, tu mamy ogród. Ogród po prostu, ogród, jest basenik. No i tu jakieś ławeczki, żeby usiąść, pogadać sobie. Te drzewka są ozdobne. Okej. Przejdźmy dalej. Tutaj sobie mamy konie, którymi właśnie chcę wyjechać, ale nie mogę. Okej. No i tu sobie konie mi będziemy wyjeżdżać. No i tam mamy stajenkę po prostu. I tam mamy konie. Konik, konik na biegunach. Okej, przejdźmy sobie do dalszej części zwiedzania naszego mini domku. No mini domek, mini domek. Wiem, że wygląda, jakby był gigant, ale to nie jest gigant, bo po prostu... Dobra, po prostu. Dowiecie się czemu, czemu, okej. Jak te lampy mogą świecić? Otóż to, może się nie skapliście, ale to jest blok redstone dla ozdoby. Uwaga, wcale nie jest dla ozdoby. Służy do oświetlenia terenu. Tutaj mamy farmę, a tu są nasiona. Jak piszę właśnie. Okej, pójdźmy sobie tu na dół. No i no i no i no i no. Co no i no i no? No też nie wiem właśnie. Tutaj się zamkniemy. I tutaj rośnie nam właśnie kakao. Dom jest ładnie oświetlony i tu nie może się żaden mob zespawnić. Ale teraz coś na temat. Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Tu mamy domek mi. I tego ma nie być. I to jest tylko, to jest tu, gdzie jest to drewno. Tam to jest dobudowane, ale jak ktoś chce, to może to zbudować. Ale domek powinien wyglądać 6 na 6. Czyli tak jak tam jest. I ten ogród też jest zabudowany i takim płotkiem to możecie zrobić. Ale jak chcecie, bo ten kwarc możecie zastąpić innym blokiem, ponieważ kwarc jest trochę trudny do zdobycia. Okej, pójdźmy sobie tu, F5 naciśnijmy, no i się pożegnajmy, tylko czekajcie sekundę. Okej, 3 minutki. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, nie zapomnij odwiedzić mojej strony internetowej, link macie w opisie. Siemanko, cześć, czołem!